Rezultaty treningów będą zależne od Twoich celów. Dzięki indywidualnie dopasowanym ćwiczeniom i formule personalnego treningu zauważysz efekty już po 4-6 tygodniach. Wspólnie postawimy przed Tobą cele treningowe, zadbamy o ich właściwą realizację. Zaletą treningów personalnych jest przede wszystkim indywidualne podejście do Twoich potrzeb i pełne skupienie trenera na Tobie i Twoich rezultatach. Trening personalny EMS w Power4Body to redukcja tkanki tłuszczowej, poprawa wydolności fizycznej, redukcja celulitu, zwiększona wytrzymałość mięśniowa, ujędrnienie skóry, zmniejszenie bólu stawów i kręgosłupa. Tychy, Aleja Bielska 75. Zapraszamy na treningi personalne EMS Power4Body.